Wzrost cen i opłat sprawia, że część rodzin musi dokładnie zweryfikować swój budżet domowy, a to sprawia, że czasem musimy odmówić dziecku spełnienia jego zachcianki. Jak i kiedy to robić, aby nie zepsuć relacji na linii rodzic-dziecko? O tym w naszym programie.
Potrzeby rosną razem z dzieckiem i dziecko w momencie wzrostu, czy dojrzewania, czy dorastania też ma te potrzeby coraz większe. To się wiąże oczywiście z nakładem finansowym ze strony rodziców, bo dopóki dziecko nie pracuje, nie zarobkuje, no to jest wiadomo na naszym utrzymaniu i to jest wpisane jakby w zasady naszego życia i funkcjonowania. My to wiemy, rodzice, decydując się na dzieci, że trzeba będzie je utrzymać. No i wiadomo, y, różne są teraz pokusy. Bardzo duży jest konsumpcjonizm, czyli coraz więcej tych bodźców, coraz więcej zachęt dla dzieci, wszechobecne reklamy, billboardy, gdzie nie otworzy dziecko, czy w telefonie, czy w laptopie, pojawiają się różne zachęty, ciekawostki, pokusy. No i teraz my, rodzice, w tym wszystkim musimy potrafić się odnaleźć i mierzyć siły na zamiary, żeby sfinansować potrzeby i zachcianki naszych dzieci.
Problemy finansowe jak najbardziej mogą skutkować na całą rodzinę. Tak samo jak mogą skutkować na podstawowe wydatki rodziny, tak samo mogą skutkować na relacje z dzieckiem. Dzieci najczęściej dostają kieszonkowe i to jest oczywiście bardzo dobrze, ponieważ w ten sposób uczą się gospodarności, uczą się odpowiedzialności, uczą się, że pieniądze nie biorą się znikąd, że rodzice muszą na nie pracować, że musi nimi odpowiednio gospodarować. Natomiast no oczywiście zdarza się tak, że po prostu coś drożeje i dziecko w ten sposób może być niezadowolone.
Musimy rozgraniczyć, co jest niezbędnie potrzebne dziecku do funkcjonowania i życia, a co, z czego ewentualnie możemy zrezygnować. Najpierw my sobie to kalkulujemy, przecież wiemy, jaki mamy budżet, zakładając na przykład budżet na miesiąc, pół roku czy najbliższy rok, ale mogą się zdarzyć jakieś nieprzewidziane wydatki. I co wtedy, jeśli na przykład musimy dziecku odmówić kupna kolejnego, nie wiem, potrzebnego albo mniej potrzebnego gadżetu, kiedy na przykład niespodziewanie musimy na, załóżmy, jakieś zdrowie czy jakiś wypadek losowy wydać przeznaczone pieniądze.
Z dzieckiem rozmawia się na temat pieniędzy tak naprawdę od pierwszej klasy, w momencie, kiedy dziecko zaczyna się uczyć liczyć. Jakbyśmy sobie wzięli podręczniki ćwiczenia do klasy pierwszej, to tam już są na dzień dobry różne ćwiczenia oraz obrazki właśnie z monetami, z pieniędzmi. Jak dziecko uczy się liczyć, no to automatycznie może zacząć liczyć swoje pieniądze. Nie będziemy tłumaczyli trzy-czterolatkowi, dlaczego rodzice mają aktualnie mniej pieniędzy, ponieważ dziecko tego nie zrozumie. Może zrozumieć komunikat, że rodzice mają mniej pieniędzy i już. Natomiast w momencie, gdy dziecko już umie liczyć, no to można oczywiście z dzieckiem na ten temat rozmawiać.
Dziecko musi po prostu umieć pewne rzeczy zaakceptować, ponieważ z pieniędzmi jest tak samo jak z pogodą. Możemy sobie zaplanować, że wyjdziemy na boisko, pogramy w piłkę, a tu pada deszcz. Tak samo jest z pieniędzmi, tak samo jest z cenami. Możemy sobie zaplanować, dziecko może sobie odkładać kieszonkowe, że będzie chciało coś kupić, a tu nagle coś podrożało. Jest to coś, co po prostu dziecko z czasem musi nauczyć się akceptować.
Przecież y, potrafimy rozmawiać z dziećmi. Wiadomo, że im starsze, tym ta rozmowa bardziej na argumenty jest taka rzeczowa i pewnie nas szybciej zrozumieją niż te młodsze. Mówię o takich maluszkach, które jeszcze nie wiedzą, skąd się biorą pieniądze, bo pamiętam, jak mój syn był mały y, i pobierałam y, pieniądze z bankomatu, to on myślał, że tam jest produkcja i w nieskończoność mogę sobie tylko włożyć jakąś kartę i tam wylatują pieniądze, tak? Nie mógł tego zrozumieć, jak to jest, że ja pracuję gdzie indziej, a z, ze ściany czy z bankomatu, przecież ja tam nie pracuję po tej drugiej stronie, żeby mi to wypłacało pieniądze. A więc też w sumie, jeżeli mówimy z dziećmi o wydatkach, to warto też powiedzieć, skąd te pieniądze w portfelu rodzica się biorą. Kiedyś może było łatwiej, bo te pieniądze były namacalne. Mama, tato przynosili wypłatę. Pamiętam, jak liczyliśmy jako dzieci, tak? Tyle pieniędzy, tyle kasy, kładło się te banknoty na stole. Teraz generalnie tych pieniędzy nie widzimy, bo jest przelew na konto. I może, mówię, o tym młodszym dzieciom trudniej wytłumaczyć, że to nie jest tak, że w tym bankomacie jest nieskończona ilość pieniędzy. Także to są bardzo trudne rozmowy, bo też, drodzy Państwo, pewnie nie jedno z nas czasami może wstydzi się powiedzieć dziecku, że słuchaj, synu czy, czy córko, w tym miesiącu Ci tego nie kupię, bo mnie na to nie stać. To nie jest żaden wstyd, drodzy Państwo. Życie jest coraz droższe. No, w tym roku wyjątkowo musimy się zmierzyć z podwyżkami właściwie chyba wszystkiego, z czego korzystamy, typu energia, gaz, yy, wszystko, wywóz śmieci, a więc podstawowe rachunki, no to jest lwia część naszego budżetu domowego. Z drugiej strony są dzieci, które też wymagają troski, opieki, nakładu, zaangażowania. Dziecko trzeba ubrać, idzie zima, być może nowa kurtka, bo rośnie, nowe buty. Przed chwilą był wrzesień, no to trzeba wyposażyć do szkoły. Za chwilę święta, trzeba pomyśleć o prezentach. Jak odmówić dziecku? Na przykład sfinansowania kolejnej e, prośby, zachcianki, e, nie wiem, niezbędności, tak, w pojęciu dziecka na przykład gadżet, telefon, nowy laptop, e, być może jakaś nowa hulajnoga. To są wszystko wydatki rzędu kilkuset złotych. E, I Trzeba jasno dziecku powiedzieć. Oczywiście mówię, inaczej z tymi młodszymi dziećmi będziemy rozmawiali, a inaczej z tymi starszymi. Autentycznie, drodzy Państwo, po prostu wprost. Nie ma owijania w bawełnę. A zobaczę, a może, spróbuję. Nie, przecież my nie musimy, e, nie wiem, stawać na, na, na rzęsach po to, żeby dziecku y, przypodobać się, spełnić jego zachciankę. Nie. Tutaj idziemy w takie relacje partnerskie z dzieckiem. Ja bym tak zrobiła. I słuchaj, powinno dziecko zrozumieć, w tym miesiącu kolejnych klocków Lego nie będzie. Mimo tego, że jest załóżmy pasjonatem. I są to, ktoś powie na przykład kreatywne zabawki, nie ma co dziecku żałować, bo świetnie sobie radzi, pięknie buduje, konstruuje, rozwija wyobraźnię, myślenie, yy, myśli na przykład, yy, potem to pomaga w matematyce, tak? Może się nauczyć, yy, nie wiem, na przykład programować czegoś w komputerze na tej podstawie. Tak, wszystko okej. Natomiast jest to znowu wydatek kilku, rzędu kilkuset złotych i miesiąc, dwa czy trzy, jeśli odłożymy ten zakup w czasie, nic się nie stanie.
Jeżeli rodzic chce, może oczywiście wytłumaczyć dziecku bardzo konkretnie, co ile kosztuje, natomiast nie uważam, że to by było bardzo konieczne. Jeżeli rodzic już chciałby tą drogą pójść, no to oczywiście może to zrobić, ale adekwatnie do wieku. Po prostu dziecko musi nauczyć się y, akceptacji takich, y, takich kwestii. Jeżeli, oczywiście może zdarzyć się tak, że dziecko się buntuje, że dziecko ma poczucie niesprawiedliwości, że szuka tutaj winnego obwinienia i tak dalej, ale jest to coś, co po prostu trzeba zaakceptować. Rodzice po prostu muszą nauczyć dziecko pogodzić się z tym i po prostu, że na to czasami nie ma, nie mają najmniejszego wpływu.
A musimy mieć prąd do tego, żeby żyć, musimy mieć wodę, żeby funkcjonować, musimy mieć gaz, żeby mama mogła ugotować obiad. Mi się wydaje, drodzy Państwo, że chciałabym, żeby dzisiaj wybrzmiało, jeśli chodzi o mnie, tak, ja nie jestem ekspertem, ja jestem po prostu tylko mamą i, i staram się z Państwem podzielić tą wiedzą, jak ja bym to zrobiła. Powinno wybrzmieć coś takiego, że są pewne zasady i jest hierarchia też wydatków w domu. Na pierwszym miejscu musimy opłacić rachunki, bo nam odetną to. Być może dzieci też nie wiedzą, że ten gaz płynie do naszego domu, tak? Ten prąd skądś się bierze, ta woda leci z kranu, ale to nie jest znikąd. Powiedzmy dziecku, kto za tym stoi, co za tym idzie, co to jest rafineria, co to jest elektrownia, co to jest na przykład przepompownia wody, tak? Czy kanalizacja. Być może właśnie to będzie fajna zajawka do ciekawej, mądrej rozmowy w gronie rodziny. Może dziecko nie wie o tym. Także spróbujmy, szczególnie teraz ten trudny czas przedświąteczny, kiedy no ogrom wydatków nas czeka, Może spasować trochę z tymi wydatkami na dzieci.
Odradzałbym rodzicom takiego podejścia zastaw się, a postaw się. Dlaczego? Dlatego, że dziecko po pierwsze tutaj niczego się nie uczy, a po drugie nie jest to dobre od strony wychowawczej. Dziecko musi wiedzieć, że różnie to bywa w życiu. Tak samo jak różnie bywa z pogodą, tak samo jak różnie bywa ze zdrowiem, tak samo różnie może być z pieniędzmi i czasami po prostu trzeba z czegoś zrezygnować. Jeżeli chodzi o dzieci takie bardzo małe, no to tutaj rodzic powinien stanowczo zadecydować, to zostawiamy, z tego rezygnujemy. W przypadku dziecka nastoletniego można to skonsultować z dzieckiem, natomiast nie jest to dobre, jeżeli dziecko o wszystkim decyduje. Można skonsultować to z dzieckiem, na jakich zajęciach czuje się lepiej, które mu się bardziej mniej podobają, ale to rodzic musi ostatecznie podjąć decyzję.
Dzieci są na tyle rozsądne, przynajmniej moje już w takim wieku, że one muszą to zrozumieć. Są dodatkowe wydatki, na przykład nieplanowane na zwierzę, które jest w domu, które jest też członkiem rodziny. Dzieci muszą wiedzieć, że mama poniosła ogromne koszty na przykład na jakąś operację pieska, kota, czy ratowanie życia jakiegoś zwierzątka. To lecznicy za darmo tego nie robią. Pani nie jest wolontariuszką, a więc tam też trzeba zapłacić. Raptem mamie się coś przytrafiło ze zdrowiem, tak? Musi prywatnie skorzystać z jakiejś opieki zdrowotnej. To wszystko jest, to, to idzie w kilkaset złotych. A więc w tym miesiącu na przykład reperujemy zdrowie mamy, bo jest taka konieczność. To są trudne rozmowy, natomiast najważniejsze, żebyśmy się nie wstydzili z dzieckiem o tym rozmawiać, bo to nie jest, drodzy Państwo, wstyd. Nawet, znaczy tak, może ja na przykład nie mówię dzieciom konkretnie, jaką kwotę zarabiam, tak? Bo też nie chciałabym, żeby gdzieś to wybrzmiewało. To jest każdego indywidualna sprawa. Dla jednych dużo, dla jednych mało, dla mnie akurat. No po prostu tyle, ile człowiek ma, no tak musi zaplanować te wydatki. Natomiast zawsze musi być ten bufor w tym budżecie domowym, że może się zdarzyć coś nieprzewidzianego, nieoczekiwanego, ale to nie może być kaprys mojego dziecka.
Dobrze jest, żeby rodzic mimo wszystko trochę jednak wytłumaczył dziecku, ponieważ dzieci w ten sposób się uczą. Jeżeli mają się uczyć gospodarnością, mają się nauczyć odpowiedzialności zarządzania pieniędzmi, no to muszą wiedzieć, że pieniądze nie rosną na drzewach i nie biorą się z powietrza, a że, i, oraz tego, że ceny nie są cały czas takie same. Dziecko te, też musi się nauczyć, że coś kosztuje tyle i tyle, ale za jakiś czas może być tak samo tańsze, tak samo może być droższe.
Potrafmy mówić nie. Oczywiście nie z pretensją, nie z oburzeniem, nie z wyrzutem do dziecka. Na spokojnie. A jeśli za odmową zawsze pójdzie spokojna i merytoryczna rozmowa, to o czym wspominałam wcześniej, to myślę, że każde dziecko jest w stanie to zrozumieć. Mało tego, często dzieci mają kieszonkowe tak zwane. No tak się praktykuje. A więc czy to w skarbonce, czy już na koncie, bo od trzynastego roku życia dziecko może mieć konto. To może spróbujmy, słuchaj, a może w tym miesiącu ty sfinalizujesz, załóżmy, swoje zajęcia dodatkowe, tak? Albo y, idzie dziecko na urodziny do kolegi, koleżanki, no to musi wziąć prezent. Słuchaj, okej, to w tym, tym razem na urodziny do kolegi czy koleżanki z twoich pieniążków sfinansujemy prezent. Mama dokupi czekoladę.
Nigdy mi dziecko nie odmówiło, bo takie historie się u nas zdarzały. Też nie dlatego, że nie miałam tych pieniędzy, tylko chciałam w ten sposób też dziecko nauczyć tej odpowiedzialności za swój budżet. Że to, że on dostaje kieszonkowe, na które nie zarabia, bo dostaje od rodziców, to też nie znaczy, że to są tylko pieniądze na jego widzimisię. Cieszę się, że jest zapraszany na, na urodziny do kolegi, chcę, żeby poszedł, no ale też niech się poczuje trochę w odpowiedzialności, że on to sfinansuje, niech odczuje, że z tego konta czy z tej skarbonki ubędzie te kilkadziesiąt złotych, tak? Nigdy się nad tym nie zastanawiał, chodząc gdzieś na urodziny, a chodzi załóżmy dziesięć razy w roku, bo jest zapraszany, że przecież mama musi ten prezent kupić.
Dziecko musi pewne sytuacje zaakceptować, natomiast pamiętamy, że akceptacja to jest proces, to nie jest po prostu zaakceptowałem coś i już. Należy wytłumaczyć dziecku, przedstawić sytuację, naświetlić w jakiś sposób tę sytuację, natomiast to nie jest konieczne, żeby rodzic dzień w dzień non-stop tłumaczył i tak dalej. To, że dziecko może być sfrustrowane, może płakać, może być, okazywać niezadowolenie, mieć poczucie niesprawiedliwości, to jest rzecz normalna. Po prostu rodzic powinien udzielić wsparcia, udzielić dziecku pewnej opieki, natomiast proces akceptacji, jak sama nazwa wskazuje, to jest proces, to musi trochę potrwać. Dziecko musi po prostu przyjąć te rzeczy do wiadomości i z czasem po prostu to zaakceptuje.
Jestem mama małpa tv myślnik trwam kropka p l. Pod tym adresem mailowym czekamy na Państwa opinie o naszym programie oraz propozycje nowych tematów, jakie powinniśmy poruszyć w kolejnych odcinkach. A teraz już dziękujemy i zapraszamy na kolejny program, jak zawsze we wtorek o godzinie szesnastej dziesięć.